Spójrzmy na podpunkt A. Tu na początek chcemy wiedzieć, ile wynosi x. Zapiszmy może, zamieńmy sobie miejscami te wyrazy, które tutaj mamy, czyli jeżeli to zapiszemy sobie w takiej postaci, to wykorzystamy ten wzór podstawowy na logarytm. Gdy mamy logarytm przy podstawie a z b, jest to równe x, to możemy zapisać, że a do potęgi x równa się b. I w ten sposób sobie to wykorzystajmy. Ten wzór, czyli 2 do x równa się 32. 32 to jest 2 do potęgi piątej, czyli ponieważ mamy takie same podstawy, to przyrównamy wykładniki, zatem wiemy, że x wynosi 5, czyli tutaj sobie podpiszmy. Jeżeli chodzi o y, to wykorzystamy troszkę inny wzór, że ponieważ to jest logarytm, który w podstawie ma dziesiątkę, to będzie logarytm dziesiętny, czyli tutaj mamy 10, tu również 10, czyli tak jak mamy w tym wzorze, czyli w odpowiedzi dostaniemy liczbę, która będzie równa wykładnikowi naszej potęgi, czyli x-owi w tym przypadku. No a tutaj otrzymamy szóstkę, czyli y wynosi 6. No i oczywiście y jest większy od x, czyli możemy to zapisać w ten sposób. Spójrzmy na podpunkt B. Tu też policzmy sobie, ile to będzie równe. Czyli mamy tak, logarytm przy podstawie 10 z 1 setnej równa się x, czyli 10 do x to będzie 1 setna, czyli mamy 1 setną do potęgi pierwszej. My tutaj na początek chcemy mieć 100, czyli odwrotność podstawy, a osiągniemy to wówczas, gdy do wykładnika dopiszemy minus, czyli 100 pierwszych to będzie 100, wówczas do minus pierwszej. 100 to będzie 10 do kwadratu i do minus pierwszej, czyli 10 do potęgi x równa się 10 do potęgi 2 razy minus 1, czyli do potęgi minus drugiej. Mamy takie same podstawy, czyli przyrównajmy wykładniki, zatem x widzimy, że wynosi minus 2. Jeżeli chodzi o y, to także to sobie obliczmy, czyli logarytm przy podstawie 2 z 1 ósmej równa się y, zatem 2 do y równa się 1 ósmej. 1 ósma jest tutaj podniesiona do potęgi pierwszej, czyli jeżeli chcemy otrzymać ósemkę, czyli odwrotność podstawy, tak, bo 8 to będzie 8 pierwszych, to wówczas zapiszemy, że mamy 8 do minus pierwszej. No i ósemkę zamienimy na potęgę o podstawie 2, czyli mamy 2 do trzeciej i do minus pierwszej, czyli 2 do y równa się 2 do potęgi 3 razy minus 1, czyli do minus trzeciej. Mamy takie same podstawy, czyli przyrównamy wykładniki, czyli y wynosi minus 3. No to w tym przypadku x będzie oczywiście większy od y.
Spójrzmy na podpunkt C. No tutaj możemy sobie także wyznaczyć x, czyli zapiszmy, że mamy logarytm przy podstawie 8 z 2 równa się x, czyli 8 do x równa się 2. No i ósemka to jest 2 do potęgi trzeciej, a 2 to będzie 2 do pierwszej. Tutaj jest potęgowanie potęgi, czyli wykładniki mnożymy. 3 razy x to 3x równa się 2 do pierwszej. Mamy już takie same podstawy, czyli można przyrównać wykładniki. Obie strony dzielimy przez 3, czyli x to 1 trzecia. No i tutaj sobie zapiszmy gdzieś z boku. No i jeszcze y chcemy wyliczyć, no to z tego skorzystajmy. Czyli mamy logarytm przy podstawie 10 z pierwiastka z 10 równa się y, czyli 10 do y równa się pierwiastkowi z 10. No i jest to pierwiastek tutaj drugiego stopnia. 10 mamy podniesione do potęgi pierwszej, czyli jeżeli nie chcemy zapisywać stopnia, nie chcemy zapisywać pierwiastka, symbolu pierwiastka, to mamy 10 do 1 drugiej. Mamy takie same podstawy, czyli przyrównamy wykładniki, czyli y to będzie 1 druga. No i teraz tutaj już pewnie na oko widać, że 1 druga no musi być większa od 1 trzeciej, czyli y jest większy od x. Jeżeli natomiast tego byście nie zauważyli, no to najlepiej sprowadzić to sobie do wspólnego mianownika, czyli do szóstki. Wówczas tutaj mamy 6 podzielić przez 3 to 2, 2 razy 1 to 2, czyli mamy 2 szóste. Tutaj 6 podzielić przez 2 to 3, 3 razy 1 to 3. No to teraz już widać, że gdy mamy takie same mianowniki, to porównujemy liczniki. No oczywiście trójka jest większa od dwójki, czyli y musi być większy od x. Spójrzmy na podpunkt D. Tutaj najpierw obliczmy sobie ten logarytm, czyli zauważcie, że to można rozpisać, co mamy w nawiasie jako logarytm przy podstawie 10 z 10 do potęgi pierwszej, no bo 10 do pierwszej to nadal będzie 10, a dzięki temu widać, że tutaj mamy jedynkę, czyli tak naprawdę z tego nawiasu otrzymamy 1, czyli mamy logarytm także dziesiętny z jednego. No i jedynkę można zapisać jako 10 do potęgi zerowej, no bo 10 do potęgi zerowej to nadal 1, a dzięki temu tu mamy takie same liczby, czyli w wyniku otrzymamy 0, czyli to, co mamy w wykładniku. No i wyznaczmy także, jaka liczba ukrywa się w miejscu y, czyli możemy to sobie zapisać że tak, żebyśmy tutaj chcieli mieć 1 drugą, czyli 1 druga, do której potęgi da nam 2, no do potęgi minus pierwszej, bo ten minus nam odwróci to, co mamy w podstawie potęgi, czyli będziemy mieli 2 pierwsze, czyli 2 do potęgi pierwszej, czyli faktycznie dwójkę. Zatem y wynosi minus 1, czyli mamy 0 oraz minus 1, czyli x jest większy od y. Na kolejny przykład, czyli najpierw obliczamy sobie to, co mamy tutaj w nawiasie. Czyli tutaj możemy zapisać, że mamy logarytm przy podstawie 2, no i 16 to będzie 2 do potęgi czwartej. Tu mamy dwójkę, tu również dwójkę, czyli z tego nawiasu otrzymamy 4. Czyli mamy logarytm przy podstawie 4 z 4 do potęgi pierwszej. No i tutaj widać już, że x jest równy 1. Jeżeli chodzi o ten przykład, no to zauważcie, że tutaj między dziesiątką a pierwiastkiem mamy mnożenie. Czyli możemy zapisać, że 10 to jest 10 do pierwszej razy, no i jeżeli nie chcemy zapisywać symbolu pierwiastka, to możemy zapisać, że mamy 10 do potęgi 1 drugiej. Tutaj mamy mnożenie potęg o tych samych podstawach, czyli wykładniki dodamy. Czyli mamy 10 do 1 całej i 1 drugiej, czyli 10 do 3 drugich. Czyli mamy tak, że y to będzie logarytm przy podstawie 10 z 10 do 3 drugich. Zatem y już widać, że to będą 3 drugie, czyli 1 cała i 1 druga, czyli ta liczba jest większa od tej, czyli y jest większy od x. No i spójrzmy na podpunkt ostatni. Najpierw zajmiemy się tym, co mamy tutaj w nawiasie. Czyli tak, to będzie logarytm dziesiętny, a 100 to będzie 10 do kwadratu, czyli tutaj otrzymamy 2. Czyli x to będzie logarytm 1 czwarta, no i liczba logarytmowana będzie wynosiła 2. No i możemy to sobie także zamienić miejscami, żeby użyć tego drugiego sposobu. Czyli 1 czwarta do x równa się 2, czyli 2 do pierwszej. Wszystko zamienimy sobie na dwójkę, no bo jeżeli chcemy mieć na początek czwórkę tutaj po lewej stronie, to musimy odwrócić podstawę, czyli do wykładnika dostawimy minus. No i 4 to będzie 2 do kwadratu do minus x równa się 2 do potęgi pierwszej. Tutaj mamy mnożenie potęg, czy pomnożymy przez siebie wykładniki, tak? Bo to będzie potęgowanie potęgi. Czyli 2 razy minus x to minus 2x równa się 2 do potęgi pierwszej. Ponieważ mamy takie same podstawy, to przyrównujemy wykładniki. Obie strony dzielimy przez minus 2.
Czyli x to minus 1 druga. No i jeszcze nam y pozostał, czyli także sobie zapiszmy to w ten sposób, czyli pierwiastek z 2 do y równa się 2 do potęgi pierwszej. Chcę pozbyć się tego symbolu pierwiastka, czyli jest to pierwiastek stopnia drugiego. Tu dwójkę mam podniesioną do pierwszej potęgi, czyli możemy zapisać, że mamy 2 do 1 drugiej i jeszcze do y równa się 2 do pierwszej. Tu mamy potęgowanie potęgi, czyli 1 druga razy y to 1 druga y. Mamy takie same podstawy, czyli przyrównamy wykładniki. No i obie strony dzielimy przez 1 drugą, czyli mnożymy przez 2 pierwsze, czyli przez 2. Zatem y wynosi 2. Tu mamy minus 1 drugą, tu mamy dwójkę, czyli x jest mniejszy od y.